Doreno Dalcrax w grze Assassin's Creed Valhalla. Witam wszystkich. Jak widzicie w lewym górnym rogu już mam nowe zadanie, a chodzi o to, że Sigurd znalazł bramę do Valhalli i twierdzi, że znajduje się ona w Norwegii. Ale ja w poprzednim odcinku podjąłem decyzję, że zostawię go tutaj, jak go widzicie, i będę na razie eksplorował sobie Snotinghamscire. A tu przyleciałem, żeby ulepszyć topór, który w poprzednim odcinku oglądaliśmy.
Nice to see Sigurd back where he belongs.
Dwuręczny oczywiście.
What have you done for me today?
I can get you that one easy.
I to był ten.
There, better than before.
Dobra. Mamy go. Pozwoliłem sobie obliczyć wszystko i jednak ten topór wyjdzie najlepiej.
You are looking powerful.
I have to go. See you.
Put that gear to good use out there.
Przede wszystkim chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz.
Survey the area, Sunan.
Co tu jest? Kari. Dobra. Polecimy, bo przecież mamy surowce, które zdobyliśmy. To nie od tej strony. Albo od tej. Gdzie mam ulepszyć? Czy to jest dalej? Dalej.
Sunan, guide me.
Patrzcie, co ja robię. Interakcja. No, dziewięćdziesiąt, tak mówiłem. Okej. Jeszcze będzie można? Nie, już jest ukończony, dobra. Budynek ukończony. I polecimy, bo nie mamy już morale, więc zrobimy ucztę.
A przede wszystkim... Dobra, niech się bawią. No. I poszło.
Good day, my love.
No i proszę. Dobra, księżniczko. Sigurd jest na przystani. Może tym razem, a może do łóżka.
Shall we?
Please, Eivor. Not now. Not with Sigurd there.
No i nie pyknie.
I should go.
No nic, trudno. Ale pokażę wam coś. I pamiętajcie, że tak można tylko w grze, bo mamy na to.
Eivor, darling, how nice to see you.
No,
What about we spend a bit of time?
możecie myśleć o mnie co chcecie.
Just you and me.
I like how you think.
To tylko gra.
Come over here.
No i poszło. Po imprezie, po mile spędzonej nocy
Hey there! How are you?
możemy, możemy już zacząć eksplorację, ale tym razem terenu. Eivor, how are you? How are you? Dobra. To teraz już bez tych tutaj, jeżeli, jeżeli morale już jest podniesione, musimy się dostać tutaj. Szybki transport, bo tam jest jakaś... Już to zaznaczam, bo...
Ein mánuður muni koma bráðlega.
Chciałbym najpierw załatwić tą stronę. Tu jest jakaś łódka. Eksploracja, ciąg dalszy. Ale mogłem skorzystać z jedzenia przecież. Patrzcie, ja w ogóle się nie podładowałem, jeżeli chodzi o... Pięknie robię. Ale to mi za chwilę wzrośnie. A może jest możliwość, że nie będę musiał robić tego sam? Nie, to jest za daleko chyba, nie? Sam nie wiem. Dobra. Sumujmy. No proszę. Damy radę tutaj? Dobiegną. Dobra, zaczynajmy tutaj to bogactwo. Stoneberg. To jest jeszcze dalej. To dlaczego teraz jest spokojnie? O co tu chodzi? sześćdziesiąt. No co tu jest grane? Przecież oni tutaj byli uzbrojeni, tak? A już jest git wszystko.
Byggir þú um nýja blótsteinu vél?
Nie wyrobię.
Megi bæta kosti til árs að biðja frá morgun.
<laughs> Znowu coś zabrałem. Patrzcie, to nawet nie, nie będzie trzeba.
Niesamowite. No i bogactwo gotowe. Sztaby wolframu, czy wolframu i sztaba tytanu plus cztery. No nic. No to co, lecimy dalej. A to nawet mnie to... Ale się przygotowałem się do tego. To jest gdzie? To jest tam. Przeskoczę tędy? No ja nie mam. Przejdę tu? Przejdę. No nie, pewnie jakieś dziki. Ile tego jest? czterysta. Od czego jesteś? Dzik mnie chyba nie dogoni. Mam taką nadzieję. Co nas tu czeka? <laughs> Eksploracja po całości. O kurde. Aha. To też jest niezłe.
I am proud the Lord speaks so cleanly through my soul here in Reconsett. He talks of his instruments and asks that I be one. It appears the Nephilim were at battle here long ago. Against a great tempest, some few protected us. We must honor these ancient paths. I have explained what he left for us here to the Reckon dwellers nearby. Blessed be all those who tread in this holy light.
Nie wiem, przeczytać wam to? Jestem dumny, że tu we w Rokensett Pan tak wyraźnie przemawia do mojej duszy. Mówi o swoich narzędziach i chce, bym został jednym z nich. Wygląda na to, że Niflheimowie stoczyli tu przed wiekami jakiś bój. W kilkoro powstrzymali potężną nawałnicę. Musimy okazać szacunek tym starożytnym herosom. Tłumaczę miejscowej biedocie, co Bóg tu dla nas zostawił. Błogosławieni niech będą ci, którzy kroczą w Jego świętym blasku. Brendan z Cleanfield. Okej. Aha, ten znak, żeby, żeby zapamiętać.
I am proud the Lord speaks so cleanly through my soul here in Reconsett. He talks of his instruments and asks That I be one.
No to nic.
It appears the Nephilim were at battle here long ago. Against a great tempest, some few protected us. We must honor these ancient paths. I have explained what he left for us here to the Reckon dwellers nearby. Blessed be all those who tread in this holy light.
O! Ciekawe, ile mi to znowu... Nie, no tu nie ma. A dalej? Absolutnie. O, proszę. Jeszcze takie będą? Tam jest jeszcze jedno. Puste? Ale trząsł mi się pad bardziej. Wibracje. A tu o to chodzi. Bo pokazuje wtedy, gdzie... No nie, tu absolutnie nie ma... Nic nie zrobię, bo nie ma dołu. Tak? No. No. A tu jest, o. Patrzcie. O, już mi się układa, pa. Nice. Very nice.
Such odd energies lying here unseen.
No, niektóre są faktycznie proste, ale następne zrobione. I punkcik umiejętności. Co tu jest?
Aha, on mi pokazuje tu, że mogę. No to dobra, to ja go od razu... Nie wierzę, że użyłem siedmiu. Tak. Co ja zrobiłem? Tak, użyłem siedmiu sztab. Ojej. Przecież miałem ten w ekwipunku miałem tego Tana ulepszyć. No. Ale jestem mocarz. Dobra. Ile? Lecimy dalej. Od góry. Dosłownie lecimy. No i zużyłem te sztaby. Tak? Po ptaku? <laughs> To nieźle. Ale to trochę drogi jest, nie? Ale jak grzecznie. Przynajmniej na razie. Dobry jest. Tak, tak, tak. Szybka podróż nawet. O, widzicie, jakbym wiedział wcześniej, to bym tu... Wierzchowce są już tak wyszkolone, wytrenowane. Już potrafią pływać. No ja. Naprawdę? To jest ten z tym...
Co za gość. Proszę. Ale kruk to zabierze. To wszystko? <laughs> Bo nie mam czasu. Tam jest. Już się nie będę wołał. I co to miało być? Dodatkowe punkty. Ej, chwila, chwila. Musimy gdzieś tutaj. Ja tu zejdę, ty sobie tu gdzieś odpocznij. No właśnie, dziewięćdziesiąt metrów. Co my tu mamy? Znowu to samo? Nie wierzę. A patrzcie. To idzie rozwalić. Dobra, gdzie ja tu mam to, żeby przeczytać?
The Kingdom of Bernicia and Elmet have granted me the right to worship here by edict of Noah of Bernicia.
No. Na mocy edyktu Hoppy Królestwo Bernicji i Elmutu, Elmetu udzieliło mi prawa do odprawiania tu nabożeństw.
The Nephilim were the only race with the strength to have moved such pillars. With the power of the Lord behind them. What were they guarding against? Did you command them, Lord?
Nefilimowie byli jedną rasą, która dysponowała do dostateczną siłą, by przenosić te, takie kolumny.
Was it for the sinful people of other times? Was it to keep the demons out?
Wspierała ich bowiem moc naszego Pana. Ale czego tak strzegli? Czy to, co, czy to Ty nim kierowałeś, Boże? Czy to przez grzechy dawnych ludów? A może chodziło o uwięzienie demonów? Brendan Schofield, to, to znowu to samo.
Raczej nie ten sam wzór oczywiście.
The Kingdom of Bernicia and Elmet have granted me the right to worship here, by edict of Yopa of Bernicia. The Nephilim were the only race with the strength to have moved such pillars, with the power of the Lord behind them. What were they guarding against? Did you command them, Lord? Was it for the sin of people of other times?
A.
Was it to keep the demons out?
No tu absolutnie tego nie widać. Co to było? Hmm. To nie tak? O! No proszę. Źle stoję.
Nie będzie tu? Nie no, tak to to mi zasłania przecież jak stoi. A tu chyba muszę... O, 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 o! A tu muszę zaangażować chyba... Dlatego była ta tafla. O, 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 właśnie. <laughs> No.
What strange forces work here?
Głazy. Zrobione. Okej. Ale mnie martwią mnie te sztaby tytanu. Co ja narobiłem? Ale przy takiej mocy dlaczego nie używam? Umiejętności pięćset dwa, no właśnie. Już używam. No, widzicie. Znowu przeskoczyłem i... Aha, bo chciałem zobaczyć. Tylko faktycznie ta broń by mi się tutaj przydała. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze jedno złoto. I dalej. Tu mamy znowu symbol. Jak widzicie, są jeszcze skrzynki, ale nie będę poświęcał na nie czasu, tylko sobie już później pozbieram je. No i nie zapominając o tym, tam wystarczy chyba mieć brąz, żeby zdobyć trofeum. Dobra, to jest zrobione. To tutaj mamy złoto. Dobrze. Zróbmy więc tak. Ja tutaj zakończę i będę już robił to w następnym odcinku, więc szacunek, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek.